Tak to wygląda na Korsyce. Mafia.
Piscines de Cavu.
Tak się nazywają baseny, na które się właśnie wybieramy. A w dodatku są bardzo blisko naszej chałupy i naszej pracy. Jest to w górach w sumie. Woda podobno kryształowa. Idziemy zobaczyć, co tam się dzieje.
Niecałe 10 km do przejechania od Porto Vecchio. Samochodzik zostawiony kawałek stąd i kawałek spacerku nas czeka.
Standardowo jest zakaz kamperów. W sumie to próbowaliśmy tu wjechać, ale no ledwo żeśmy zawrócili w sumie, więc nie jest to dobry pomysł zawsze się pchać <laughs> tam, gdzie jest zakaz. Mają tyrolki, wspinaczki i tak dalej. Tor dla kładów. Trochę jak na Krupówkach w sumie. <laughs> O, co tu mamy za gada? O nie, uciekł. O.
Ja nie jestem gadem.
O, basen. <laughs> Ale to taki na dole, a nas chyba interesuje taki na górze.
Chyba tak.
Idziemy.
Oszukali nas! Wjechali kamperem.
Jak to jest, że jest zakaz kamperów, a koleś tam stoi kamperem?
Wszystko się da. Jak się chce, to się da. Nie wolno siedzieć z latarką. Nie wolno podglądać ludzi. <laughs>
Nie wolno sikać do wody? Do morza wolno?
Nie, absolutnie.
Nie wolno, pamiętajcie. Ale ja właściwie tego nie rozumiem. Niby nie wolno sikać do wody, a basen nazywa się piscine. Czy to wszystko musi być nielogiczne?
W Korsyce wszystko jest nielogiczne.
Dobra, złazimy wzdłuż rzeki i sobie pójdziemy, bo chyba wszędzie prowadzi.
Spotkaliśmy przyjaciela.
Jaszczur. To wygląda na to, że dotarliśmy w jakieś ciekawsze miejsce. To za dziwne dźwięki. Kuna! Co tam robi takie? Nie ty. <laughs> Dalej są upały.
Nie ma.
Nie, nie skacz.
Adios.
Generalnie to chcemy dotrzeć tu albo tu, albo tu, ale no znaki są niejasne, no. Co najmniej.
Ej, bo to będzie to, czyli tam?
Nie sądzę, bo jest inna nazwa.
To nie wiem gdzie. To może tam chodźmy.
Dobra.
Wygląda jak wejście gdzieś. Także próbujemy.
No.
Troszkę późno się wybraliśmy, więc póki jeszcze jest jakieś słoneczko, odpalamy drona, ale zobaczymy, jak to wygląda od góry. Mini dronik, mini dronik.
Dobra, Maniuś chce powiedzieć swoją sztandarową kwestię.
Jest tu naprawdę ładnie.
<laughs> Tak, idziemy jeszcze dalej zobaczyć, co nas czeka. Dawaj! Brawo!
Świnki za kilometr.
To znaczy, że mieszkają tu dzikie świnki?
Tak.
Ale super.
Dobra, był sztandarowy pokaz, jak nie?
<laughs> Nie pytaj się mnie o kolor malucha. <laughs>
Nie no.
No co?
Sztandarowy tekst Mańka, to teraz będzie sztandarowy trik Kuny.
<laughs> Ale to ja muszę robić. <laughs> Dość mocno można odczuć, że jest to mocno spopularyzowane miejsce. Przy samym wejściu na te wszystkie ścieżki jest ogromna restauracja, w której można się zatrzymać. Właściwie są też autokary, które podjeżdżają na samą górę. <coughs> Ale widzieliśmy na mapach też totalnie dzikie takie właśnie takie baseniki, więc do wyboru, do koloru.
Znaleźliśmy mostek. Wiecie, co to oznacza?
Ale ładnie, ale ładnie, ładnie, ładnie.
Dobra, pofruwane, poświrowane. Szkoda, że to słoneczko już niestety nam zaszło.
Myślę, że jest też plus, bo inaczej byłoby milion ludzi.
No tak. W sumie nie wiem, co jest lepsze. Chyba wolę tak. To idziemy na dół.
Chodźmy.
<laughs> Nawet tu w górach, w rzece woda ma lazurowy kolor. No. Robi wrażenie naprawdę.
Podoba się?
Podoba się.
<laughs> Co się stało?
<laughs> Bolą mnie stopy.
<laughs> Ojejku. No, trochę było do przejścia w sumie. Będzie dobrze.
Przyjedź po mnie busem.
Tak, idę. Cześć.
<laughs> Chodź, chodź, dobra, nie, idę, jednak idę.
Idę.
Ej, kurwa, usiadłam na żywicy.
O, daleko jeszcze?
To daleko czy nie? No to jeszcze raz dla podsumowania. Widzieliście Piscines de Cavu w roli głównej my. Niestety nie udało nam się pokąpać, słońce zaszło, już chłodno, ale next time.
Następnym razem wejdziemy.
Wybawienie!
Jest, udało się, jamniczek. Uuu.
Ziemia obiecana.
<laughs> Blacha rozjebana. <laughs>